Cześć, to jest bike check mojego dermatologa 26 gracz. Zdecydowałem się nagrać bike check, dlatego że ten rower, jak widzicie, jest cały oklejony w customową okleinę. Nawiązałem współpracę z firmą Sticker Studio, która okleje mi ten rower, samochód i jeszcze będziemy oklejać mojego fulla, ale to zobaczycie w następnych filmach. Ten rower to jest w sumie taka zbieranina złomu, która leżała mi w garażu, ale po oklejeniu w miarę to jakoś wygląda. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimś własnym projektem, macie jakiś pomysł na oklejenie własnego roweru, no to piszcie na tego Instagrama. I link do jego facebookowej strony będzie w opisie tego filmu. Ogólnie to chuja na tym rowerze umiem, więc nagramy same części. Rower jest złożony na ramie Dortmund 26 gracz w rozmiarze L z 2016 roku, wykonaną ze stopu Dartmonit 7005. <laughs> Kurwa, będzie zajebisty bike check, bo ja nawet nie wiem, co to jest za kierownica. <laughs>
To jest jakiś Dartmoor.
No, coś tam swing low, nie wiem, kurwa, działa.
Dartmoor Low.
<laughs> Czekaj, może znajdę nazwę tej kierownicy przy okazji. Kokpit składa się z kierownicy Dartmoor Swing Low V2, która jest z aluminium 7000, jest spoko i działa na obejmę 254, przycięta na szerokość jakoś tam 720, mostek jakiś tam NS, nie mam pojęcia, co to jest, to działa. Jak widzicie, są tutaj gripy skręcane z owiniętą obejmą dętką, dlatego że jestem przeciwnikiem gripów nakładanych po prostu bez obejm, bo to gówno, bo jedna kropla wody tam wpadnie i już macie pojeżdżone. Hamulec jak to w dirtówce to musi tylko spowalniać. Klamkę kupiłem na OLX za 30 zł, jak widać nie cieknie. Pozagrupowy zacisk Shimano, 2 metry kabla, starcza. Nie robię dużo barspinów, maksymalnie 3 w przejeździe, więc na razie jest spoko, ale docelowo pewnie będzie rotor. Gripy to są stare Odi Rogue z jakiejś zjazdówki, które wyjąłem. W zasadzie to we wszystkich rowerach używam tylko i wyłącznie tych gripów. Amortyzator zdecydowałem się zamiast Pike'a na Yari. Jeszcze w czasie kupiłem go przed covidem, czyli za jakieś 800 zł. Uciąłem szafta na 100 mm, działa to super, nic nie strzela sterówka, więc dużo lepiej od Pike'a. Jest troszeczkę cięższy od Pike'a, ale jest też wytrzymalszy i sam tłumik też może jest prosty jak budowa cepa, ale do dirtu ma być tylko twardo, a Charger wiadomo, że czasem może się zjebać. Gdybyście się zdecydowali na kupno właśnie jakiegoś amortyzatora do Enduro RockShoxa i skracanie go, no to nie polecam wkładania podkładek pod negatywną sprężynę, bo amor wtedy chodzi jak gówno. Jak macie lewe dwie ręce, to oddajcie to komuś, żeby uciął wam szafta i go nagwintował. Koła są złożone na obręczach Mavic 319, czyli to jest obręcz do XC. Obie są pęknięte, znalazłem je w garażu i udało mi się złożyć koła, które są mega lekkie, jak widać w miarę wytrzymują, tylko muszę dbać o naciąg szprych.
Piasta z przodu to jest jakiś Dartmoor w wersji Pro, no piasta z przodu to są tylko dwa łożyska i rurka, więc tutaj się nie ma co rozwodzić. Z tyłu mam seryjną piastę z 26 Playera. Ten taki śmieszny hehe napis tu był, jak kupiłem ten rower. W sumie z seryjnego 26 Playera to została tu tylko tylna piasta, rama, stery. Przy kołach tutaj oszczędzałem dużo przy wadze. Mamy tutaj oponę Race King w wersji Race Sport, czyli jakaś tam 430 gram wagi. Z tyłu mamy Speed Kinga dwójkę, też w wersji Race Sport. Zastosowałem tutaj też dętki Schwalbe Aerotan chyba się nazywają, to jest taka konkurencja dla Tubolito. Dętki jak w tej cenie, co są w Polsce dostępne, no to kompletnie nie jest to warte tego. Mi się udało, jak już robiliśmy zbiorowe zamówienie za 5 dych, to wychodziło mniej więcej za sztukę, to wtedy spoko. Dętka waży 55 gram, w miarę się trzyma. Z tyłu mam niestety przebitą od szkła, to nie wina dętki. I powiem wam, że warto schodzić w dirtówce z wagi na kołach, bo to czuć po prostu podczas rotacji. Dobra, jeżeli byście się decydowali, żeby kupić opony Continentala, to niestety mam złą wiadomość, że tylko i wyłącznie wyższe wersje jakkolwiek trzymają. Te najtańsze Race Kingi za, nie wiem, 60-70 zł to jest taki syf, że się ślizga na suchym asfalcie. Napęd składa się z korb Truvativ Descendant, który mają chyba z 10 lat na suporcie GXP. Lewe ramię jest w ogóle z następnej generacji Descendanta. Mamy tutaj zębatkę aktualnie stalową, bo urwałem poprzednią 30, niestety będzie tutaj aluminiowa zębatka i zastosowałem też łańcuch normalny ośmiorzędowy do MTB. Wiązało się to z tym, że musiałem przyciąć driver. Jeżdżę wszędzie samochodem na rower, w związku z tym to taki łańcuch wytrzyma, natomiast jeżeli dużo jeździcie, się przemieszczacie na rowerze, no to taki łańcuch to nie jest dobry wybór. W obu rowerach mam pedały z AliExpress, nie pamiętam nazwy, jak sobie wpiszecie Wheel Up coś tam, to pewnie wam wyskoczą. Są bardzo tanie, mają 3 łożyska maszynowe, zajebiście trzymają. W sumie jeden tylko urwałem, ale to przy takim kurewskim niedolocie, więc mogę z czystym sercem polecić te pedały, ale tak jak mówi Janek Kiliński, ważniejsze są buty niż pedały w trzymaniu nogi. No i na koniec siodełko i sztyca. Sztyca to jest jakiś chinol z karbonu, w sumie nie jest jakiś mega lekki, troszeczkę lżejszy od aluminium, ale już się poluzowało jarzmo, więc ogólnie nie polecam chińskich sztyc karbonowych. Siodełko no to przeruchany chromak, ale ja jestem osobą, która często łapie siodło przy i barspinie, i przy no-handerach i jakoś, nie wiem, chromak mi po prostu lepiej leży. Jakbyście się zastanowili, czemu sztyca jest odwrotnie, no to wygląda to zjebanie, ale dużo bardziej mi to poprawia pozycję na rowerze, jestem po prostu bardziej z przodu. Jeszcze raz. Cały rower wagowo wychodzi 10 kg i 860 gram, co jest bardzo spoko wynikiem jak na rower w połowie złożony z części, które leżały mi w piwnicy. Tak jak mówiłem wcześniej, cały rower jest oklejony w firmie Sticker Studio. Jeżeli szukacie jakichś oryginalnych pomysłów albo macie swój własny pomysł na oklejenie roweru, no to podbijajcie do niego. Natomiast jeżeli chcecie takie duże wlepy przypierdol jak ja mam na dolnej rurze, no to musicie niestety do mnie podbić, bo on wam takich nie zrobi.
Albo jakbyście chcieli nakleić taką naklejkę na waszego baseballa, to też musicie do mnie podbijać, bo dlatego że umówiłem się tak z nim, że te nie, bez sensu. Kurwa, mówię to mówię.